Witam, przedstawiam Państwu zlewozmywak Lavello Luxor półtorej, zakupiony na stronie Ale Zlewy. Zaś sam produkt i firmę znalazłam na Facebooku, miała bardzo dobre opinie, dlatego też zakupiłam ten zlewozmywak. Jestem z niego bardzo zadowolona. Ma piękny obły kształt, krawędzie zaokrąglone, nieraniące. Widać, że jest wykonany ze starannością. Zaś sam zakup na stronie był przyjemny. Wszystkie niezbędne informacje na niej znajdziemy i rozwiejemy nasze wątpliwości. Co do na przykład typu, bo jest ich bardzo dużo, są dwukomorowe, jednokomorowe, tak jak widzicie Państwo, półtorej komory, czy też wielkość w stosunku do szafki na przykład. Na samej stronie też można znaleźć takie dodatki jak baterie, na przykład ja mam tutaj z dwoma kranami oraz dozowniki do mydła, czy też do płynu do naczyń, a także same syfony. Ja mam automatyczne akurat. Także nie trzeba latać ze strony na stronę, tylko wszystko w jednym miejscu i to jest wygodne i wiemy, że będzie pasować. Wszystko jest bardzo dobrej jakości, tak jak kran, czy też zlewozmywak. Także bardzo polecam tą stronę i polecam zlewozmywaki Lavello.